Dobry wieczór Państwu. Pomeczowa konferencja prasowa po spotkaniu WKS Śląsk Wrocław Polfarmex Kutno. Tym razem lepsi przyjezdni. Z nami szkoleniowiec ekipy z Kutna Jarosław Krysiewicz, także skrzydłowy Michał Gabiński. Oddajemy głos trenerowi Krysiewiczowi. Prosząc oczywiście o pomeczowy komentarz.
Przede wszystkim gratulacje dla mojej drużyny, bo walczyli od pierwszej do ostatniej minuty. Mieliśmy swój plan na ten mecz, wiedzieliśmy, że drużyna z Wrocławia jest po ciężkim meczu w pucharze. Tylko w pierwszej połowie graliśmy dużą rotacją, 10 zawodnikami, w drugiej chcieliśmy zamęczyć generalnie drużynę z Wrocławia i myślę, że w jakimś stopniu to się udało, chociaż nie jesteśmy zadowoleni z jednej statystyki, to jest ze zbiórek, gdzie w poprzednich meczach zbieraliśmy średnio ponad 40 piłek, tutaj przegraliśmy ze, tak dobrze mówię?
Jednym.
Jednym wygraliśmy, także z tego nie jesteśmy zadowoleni. Mieliśmy na początku meczu, właściwie w całej pierwszej połowie problem z naszym strzelcem, z Wołoszynem, który z czystych pozycji nie mógł trafić do kosza. Myślę, że gdyby połowę tych rzutów, które oddał z czystych pozycji, wpadło do kosza, mielibyśmy ten mecz pod kontrolą przez większość czasu. Także tu był problem, ale dla nas ważne, że Wołoszyn wrócił do gry nie atakiem, a obroną. W ważnym momencie dwie piłki przechwycone i to właściwie odwróciło losy tego meczu. Dla mnie podwójna satysfakcja, myślę, że dla Gabiego też. Jako jeszcze trener Polfarmexu nie udało mi się wygrać we Wrocławiu, tylko raz na pucharze, także cieszymy się bardzo i trzymamy kciuki za Śląsk w pucharach, tak? Bo to ważne dla polskiej koszykówki, że trzy drużyny, które startują w pucharach, wygrały mecze. Myślę, że to jest dobry prognostyk. Także jeszcze raz gratulacje dla chłopaków i musimy już myśleć o następnym meczu. Nie chcemy pójść tropem Śląska, przyjeżdża do nas Siarka i będziemy się na ten mecz już w środę gramy. Musimy się mocno przygotować. Dziękuję.
Dziękuję, przynajmniej na razie tyle trener Jarosław Krysiewicz i oddajemy głos Michałowi Gabińskiemu.
Bardzo fajny wieczór dla naszej drużyny. Dla mnie szczególnie, bo chciałem tutaj wygrać, pokonać trenera Radosława Hyżego. Przez 3 lata bardzo często o tym rozmawialiśmy, że kiedyś przyjdzie taki dzień, że staniemy naprzeciwko siebie. Pozdrawiam Radka. I jeżeli chodzi o samo spotkanie, wielkie ukłony dla mojego kolegi Bartka Wołoszyna, który obroną i poświęceniem odwrócił Losy tego spotkania. Jako drużyna Polfarmex cieszymy się, bo zaczynamy nabierać charakteru. Naszą bardzo mocną stroną jest obrona. Straciliśmy na wyjeździe 56 punktów, to super wynik. W momencie, kiedy udałoby nam się zebrać, znaczy jeżeli udałoby nam się ograniczyć zbiórki w ataku Śląska z 14 na powiedzmy 9, to byłaby perfekcyjna obrona. No, dziękuję.
Na razie tyle Michał Rybiński. Mają Państwo jakieś pytania do naszych gości? Bardzo proszę.
Jedno pytanie do Michała, bo teoretycznie w tamtym roku przyszedłeś do drużyny, która zajęła niższe miejsce w ligowej tabeli niż Śląsk, ale dostałeś nową rolę, wchodzisz w pierwszej piątce, więcej minut, większa odpowiedzialność. Jak się czujesz w nowym środowisku, jak ci się gra w Kutnie?
Czuję się bardzo dobrze. Drużynę znam na wylot, bo w drużynie jest czterech chłopaków ze Stalowej Woli, gdzie się wychowywaliśmy razem. Do tego Marcin Malczyk, który grał z nami jeszcze w Ekstraklasie Stalowej Woli, więc czuję się jak na starych śmieciach. Jeżeli chodzi o atmosferę w Kutnie, jest tak, można powiedzieć, wszyscy to w całej lidze mówią rodzinnie i dzięki temu ten zespół ma swój styl, ma swój charakter. Czuję się dobrze i mam nadzieję, że będę w stanie się tam jeszcze trochę rozwinąć, bo chciałbym pomagać nie tylko w obronie, ale dać jeszcze więcej w ataku.
Dzięki.
I witamy w drugiej części pomeczowej konferencji prasowej. Polfarmex Kutno wygrywa we Wrocławiu ze Śląskiem, a z nami są tym razem szkoleniowiec wrocławskiej ekipy Michał Uvalin, a także rzucający obrońca Michał Jankowski. Oddajemy głos trenerowi Uvalinowi, prosząc o pomeczowy komentarz.
I will speak in English also because I don't feel right. Congratulations to Polfarmex Kutno on win.
Gratuluję Polfarmexowi za dzisiejszego zwycięstwa.
Game was not start great for us. We have some personal problems, especially what cost us this Vital injury that we need to remodeling our way of the playing and squad.
Niedobrze zaczęło się to spotkanie dla nas, głównie tym, że musieliśmy dokonać pewnych zmian personalnych przed tym meczem ze względu na kontuzję Mateusza Jarmakowicza i Witalija Kowalenko.
Unfortunately, I'm really sad for Mateusz Stawiak because he don't play great game tonight and he don't show a lot of his potential.
Postawiliśmy na Mateusza Stawiaka od początku, ale nie rozegrał dzisiaj dobrego meczu, chociaż wiemy, że ma duży potencjał.
And sometimes even more Like experienced colleague put him in situation that he suffer and that he need to make some tough decision. And this is what I don't like.
I nie podobało mi się to, że niektórzy z kolegów Mateusza podczas spotkania postawiali go w takich sytuacjach, z których po prostu nie powinni go postawić i z których on nie potrafił wybrnąć.
And after that, it happened what happened. We recover definitely in second quarter, especially with good defense. And for us was, we can tell, game under some control.
Później mecz się toczył, oczywiście udało nam się wrócić do tego spotkania całkowicie w drugiej połowie. Był taki moment, że wydawało się nawet, że przejęliśmy inicjatywę.
And again, when we come back from the restroom, I make some changes in the starting five to try to find really five who will be ready. But this show like not great decision. Instead, that at least two of these guys was completely unready to play. And finally, finally, and finally, finally, when we like a team have our 2 points guards shoot 0 for 10, it's tough to win games. It's not. This is, you can analyze this or that, because when opponent scores 64 points, this for me is <laughs> fantastic. Every coach dream that opponent team scores 62 points and that you stop somebody on 10 points in the last quarter, like we do even last week. And I am really satisfied because they even score, I think, 4 last points, free throws, or when game was already decided. We was really, really tough in defense. What also we turn in a moment, especially tonight when we have Norbert Kulon on the court, because he was our best point guard tonight. And this is a shame for some of our players, not because Norbert is not a good player. Norbert is a guy with big heart, and he all these minutes what he played, he deserved with his tough work, and he show heart how everybody need to give for this team.
Especially in defense, right?
Yeah, I mean, it's like he was like, if somebody will come to watch this game first time in life, will tell why this guy is not starting five.
Very tough defender.
But some of our players, are strong on the talk. Means stop to talk, try to swing, try to score some point, try to do something for a team, try to play tough defense. This is, I think, way how we need to find our role, because we have several of unexperienced players, but still we have potential to To shock more than this one. Sorry.
Po przerwie dokonałem pewnych zmian w naszym składzie, mając nadzieję, że znajdę takie optymalne ustawienie, taką optymalną piątkę, która pociągnie naszą grę. Niestety muszę powiedzieć, że dwóch naszych dzisiaj... Ciężko o zwycięstwo, kiedy dwóch podstawowych rozgrywających zespołu, dwóch podstawowych obwodowych ma 0-10 za 3. Straciliśmy tylko 64 punkty, co jest wynikiem świetnym. Każdy trener marzy o tym, aby zespół przeciwnika rzucił 64 oczka i z tego jestem zadowolony. Natomiast problemem była dzisiaj gra w ataku. Wyszło na to, że naszym najlepszym rozgrywającym jest Norbert Kulon, co niektórym zawodnikom powinno dać do myślenia. Nie dlatego, że Norbert Kulon jest słabym zawodnikiem, proszę mnie źle nie zrozumieć. Norbert oczywiście zasługuje na wszystkie minuty swoją ciężką pracą i z sercem i oddaniem, jakie pokazuje na boisku, ale to powinno dać do myślenia innym zawodnikom w zespole. Myślę, że gdyby cały zespół grał tak jak Norbert, bo ci, którzy widzą Norberta po raz pierwszy na boisku, mogą odnieść wrażenie, że powinien być podstawowym rozgrywającym. Myślę, że ten wynik mógłby być zupełnie inny i nad tym musimy popracować.
I think that this what I tell to Norbert don't mean about all our players, because some of players fight like crazy and they was really trying to do their best. It means like we need to find a way to come to the brain to the couple of people, not 9 persons, because
Oczywiście nie mam tutaj na myśli, że niewystarczająco twardo grał cały zespół. Chodzi mi tutaj głównie o dwóch zawodników. Myślę, że musimy dojść do takiego momentu, w którym cały nasz zespół będzie grał równie twardo i zdecydowanie.
and you know, when you have like, for example, 3 players who are shooting 6-0, 7-0 and 4-0 for one game, this is like really tough to win, really tough. I mean, this is statistically, I can tell you statistically, it's million stuff happen on a court, but it's really, really, really tough to win in this way. But
Oczywiście bardzo wiele rzeczy dzieje się na boisku, ale statystycznie rzecz ujmując, jak trzech naszych obwodowych podstawowych rzuca 0,7 za 3, 0,6 oraz 0,4, to bardzo, bardzo, bardzo ciężko jest wygrać mecz.
mostly again, I will repeat, was terrible this start of the third quarter. Terrible. When I spent time out for after 2 minutes because somebody scored 10-0. This is like really, really tough to understand, because like I tell to the players, if it was the last minute of the game or last 5 minutes and you're tired and you're not ready, look like some of them are not really focused that they need to produce something better than they do right now. But this is our problem, we need to resolve.
Ciężko również zrozumieć to, co wydarzyło się po przerwie, kiedy straciliśmy bardzo szybko 10 punktów. Niektórzy zawodnicy wyszli na boisko zupełnie nieskoncentrowani, nieprzygotowani do ciężkiej walki. Przez to musiałem stracić swój pierwszy czas chyba po 2 minutach trzeciej części. To jest nasz problem i musimy go jakoś rozwiązać.
Tyle trener Michajlo Wallin i oddajemy głos. Dziękujemy. Oddając tym samym głos Michałowi Jankowskiemu.
Dobry wieczór. Przede wszystkim trener już powiedział wszystko, na wszystko zwrócił uwagę. Myślę, że największym naszym problemem jest to, że źle zaczynamy, tracimy tak naprawdę szybko, oddajemy jakby inicjatywę przeciwnikowi i masę energii i sił tracimy na to, żeby wrócić do meczu. Zamiast od początku wyjść i narzucić swój rytm i kontrolować go od początku. Tak naprawdę udaje nam się wrócić, dwa mecze udało nam się tak wygrać, ale cały czas ta historia się powtarza i trzeci raz się już nie udało. Z naszej strony zawodników myślę, że należą się też trochę przeprosiny, że tak słabo zagraliśmy, bo na pewno <clears throat> myślę, że nikt nie chciał tak zagrać. Byliśmy dobrze przygotowani, trenerzy nas dobrze przygotowali. Dzisiaj nie wpadało, skuteczność katastrofalna, za 2 punkty 30%, nie do pomyślenia. Myślę, że tak jak trener mówi, 64 punkty to nie jest zły wynik w obronie stracić. Walczyliśmy na zbiórkach, mimo problemów, nie mieliśmy Witaliego, próbowaliśmy walczyć na tablicach i aż tak źle to nie wypadło. No ale mecz przegraliśmy. Myślę, że mamy zespół bardzo charakterny i na pewno jeszcze nie w jednym meczu pokażemy, na co nas stać. Wyciągniemy odpowiednie wnioski i będziemy w każdym meczu innym bić się o zwycięstwo.
Dziękujemy. Na razie tyle Michał Jankowski. Czy mają Państwo jakieś pytania?
Jedno pytanie do Michała. Chciałbym zacząć od tego, że w poprzednim meczu w Pucharze dwie ważne dwójki. Dzisiaj zacząłeś 3 na 3, 4 na 7 skończyłeś, w tym jedna trójka przez ręce nie wpadła. Wiadomo, jesteś zawodnikiem zadaniowym. Jesteś już w takiej optymalnej formie w tym sezonie, czy możemy zobaczyć jeszcze lepszego zawodnika? Jak się czujesz, bo twoja gra wygląda naprawdę bardzo dobrze.
Ja się czuję bardzo dobrze, bardzo mocno przepracowałem okres przygotowawczy. Był bardzo ciężki, wiedziałem, że będzie bardzo ciężki sezon. Myślę, że może stać mnie na więcej i na pewno potrafię dać jeszcze więcej zespołowi. Na pewno w obronie jest wiele do poprawienia. Staram się dawać to, co mogę maksymalnie, jak wychodzę, jakąś pozytywną energię. Jak mam otwarty rzut, to staram się rzucać. Tyle to, co potrafię. Wydaje mi się, że jak wychodzę, to zawsze daję 100% siebie. Raz wyjdzie, raz nie. Tak naprawdę to te celne rzuty na nic się dzisiaj nie zdają, bo przegraliśmy mecz, więc kto będzie o tym pamiętał? Nikt nie będzie o tym pamiętał. Nie ma to kompletnie żadnego znaczenia. Trzeba przejść do codzienności, wrócić do treningów i tyle.